Queen of the night, I'm falling apart. You're the missing king, I wanna hear your voice.
Czołem, z tej strony Shanti i na wstępie chciałabym przeprosić za ostatni miesiąc, podczas którego nie pokazywały się tak naprawdę żadne filmy na moim kanale. Jestem Wam winna coś na kształt wyjaśnień. Generalnie mm, ostatni miesiąc był dla mnie dość pracowity pod względem pewnego P B F-a, na którym się dość aktywnie y, udzielam. Oczywiście link y, mogę podrzucić w opisie. Taka trochę chamska reklama. Y, w każdym razie, jeżeli ktoś jest zainteresowany nadal tego typu rozrywką, y, do tego na przykład lubi Króla Lwa, no to zapraszam jak najbardziej. Robiliśmy sobie generalnie Secret Santa na Mikołajki, w związku z czym sporo czasu zajęło mi przygotowanie prezentów dla osób, które wylosowałam. Były to generalnie obrazki w większy, w większej mierze, a że ja nie jestem grafikiem i <laughs> programy proste do maziania sobie na tablecie są dla mnie wciąż jedną wielką zagadką. Zajęło mi to troszkę więcej czasu niż, niż sobie założyłam, w związku z czym nie miałam go aż tyle, by nagrać, obrobić, przygotować dla Was filmy. Myślę, że teraz uda mi się już wrócić. Jak widzicie, wrzuciłam na pierwszy ogień tutaj Legacy, ponieważ jest to takie najmniej wymagające, wydaje mi się, takie najbardziej swobodne, nieograniczające. Oj, chyba Rudolf nam złapał kaszelek. A dziecko się cieszy z tego powodu, super. No w każdym razie jest to po prostu seria, którą myślę najłatwiej będzie mi się wdrożyć z powrotem w tryb nagrywania. Jak widzicie, skończyliśmy dokładnie w tym samym momencie. Rudolf o godzinie pierwszej wyspany wstał. Ile mu dwa dni zostało? To dobrze widzę. Dwa dni do, do tego, by stać się dzieckiem. Mamy pięć tysięcy, więc myślę, że jak najbardziej możemy już myśleć o kolejnym potomku tutaj. Szczeniaczek, no czemu nie? No teoretycznie jakby dużego psa, to można go nawet na podwórku, żeby pilnował, obejść. A no tak, przecież ja nie porobiłam tych... No i zwierzątek dalej nie zrobiłam. Miałam to zrobić na, na, na ten raz już chyba. Na śmierć zapomniałam. No, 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 no trudno. Nie będzie zwierzątek. Ty już potrafisz, widzę wszystko. Dobra, więc możesz dorastać. Gdybyś chciał drugiej kreatywności, no to zostaw tego zajączka i idź pograć na cymbałkach, które masz gdzieś wciśnięte tutaj. Idź. Więc tak jak mówiłam, plany na dzisiaj postarać się o drugiego potomka dla nich. Gdzieś tu się jakoś to wmontuje pokój. Na razie to wszystko jest od czapy, ale jak będziemy mieli więcej pieniędzy, to z czasem myślę, że to poogarniamy, żeby to już jakoś tak sensowniej wszystko wyglądało. A później może No w sumie na co mamy czekać? Akurat temu dwa dni zostały, więc ten się zdąży urodzić, przejść przez noworodka. Nie będzie dwóch małych toddlerów jednocześnie, chyba że mój mod na trojaczki, czworaczki i tak dalej postanowi inaczej. Jak mówiłam, korzystam z moda na cichą ciążę, więc nie wiem, czy się udało. Mogłabym to teoretycznie sprawdzić, każąc im się znowu położyć, ale po co? Jest godzina powiedzmy szósta, więc jak tam o tej godzinie sześć plus osiem, ile to jest? A, czternastej do niczego, w sensie brzuszek jej nie urośnie, to już będziemy mieli pewność, że no, że się nie udało. Dziedzica będziemy wybierali gdzieś tam później. W sensie jak już podrosną. Nie mam żadnych takich wytycznych, że dziedzicem musi być syn, albo córka, albo gruby, chudy, czy jakikolwiek inny. Po prostu będę wybierała tego, który, którego bardziej będę lubiła. No, sorry, ale tutaj troszkę faworyzacja wchodzi mocno w tym momencie. Rudolf, zostaw synka, niech śpi. Już przed pracą dałby buziaczka tak na wszelki, jakby miał nie wrócić. Przecież <laughs> pokojówka to taka niebezpieczna praca. Dużo się o tym słyszało, prawda? To teraz nie mogę z tego, że on jest niechlujny prawie na maksa, nie? Mm. A może by mu zmienić robotę? Skoro on jest taki niechlujny. Można powiedzieć, że tam przy szantce to dziewiętnaście dni, że przy szantce trochę mu poszło w ambicje. Zobaczymy. Kurczę, tylko czemu ja tych piesków nie porobiłam? O. Zobaczmy, ten jeden, co tam jest, on był duży czy mały? Bo nie pamiętam teraz w ogóle. Przygarnij mnie. Dużego wezmę, małego nie bardzo. Aha, czyli jest, jest mały pies tylko. No nie, to by musiał być szczeniaczek, bo nie spełni się, jak pójdziemy, to adoptujemy dużego psa. A, w sensie dorosłego. Ty chcesz się zaprzyjaźnić z Leszkiem. Idź do niego, zadzwoń. Nie pamiętam, jakie macie relacje, ale no trzeba to pielęgnować w takim razie. A, no w sumie gdyby on miał takie same jak ty, no to jest dobrze. To kto? Justin Deszczyk. A, ten co chyba dreszczyk na niego powiedziałam w pierwszym odruchu. No tak. A, tylko rozmawiaj. No i super, mamy najlepszego przyjaciela. No ty malutki, czego byś chciał? Trzeci poziom czego? Kreatywności. No to co ty tego zajączka tak męczysz, skoro ty byś wolał cymbałuszki? Co? Idź tam skorzystaj z nocnisia. No i zasuwaj. Mhm, Szantka oczywiście pewnie... Yy... A nie. A nie, no jak nie, jak tak? Tosty z serem, no przecież. Co innego mogłaby Szantka robić?
Tak to jest, jak nie pasuje do niej absolutnie żadna aspiracja drugorzędna. Ech, no trudno. I wychodzi na to, że Szantka no nie jest w ciąży. Czyli trzeba będzie jeszcze raz spróbować. No to idź na kibelek. No chodź, zrobimy to. Nie, nie, i się zesramy w pieluchę przez ciebie, dzięki. Podczas patrolu Shanti wchodzi do swojego ulubionego sklepu na pączka i kubek kawy. Sprzedawca daje jej kawę i pączka za darmo, co samo w sobie jest dość niezwykłe. A na dodatek wychodząc Shanti zauważa podejrzaną parę obok lodówki z nabiałem. Coś jest tu nie w porządku i Shanti podejrzewa, że ta para może terroryzować sklep. Protokół policyjny wymaga, by Shanti zawiadomiła centralę i czekała na wsparcie, ale Shanti spodziewa się awansu, a uratowanie sprzedawcy wyglądałoby dobrze w jej aktach. Hmm. Jeżeli procedury, to procedury. Shanti wysyła prośbę o wsparcie do centrali i przechodzi do zabezpieczenia okolicy. Obserwuje sklep i czeka na przybycie wsparcia. Gdy to następuje, Shanti prowadzi szturm i przeprowadza podręcznikową akcję uwolnienia zakładnika ze sklepu opanowanego przez przestępców. Wszystko udaje się znakomicie i Shanti zdobywa jeden punkt charyzmy za okazanie cech przywódczych w akcji ujęcia złodziei. Dziękuję. Przez chwilę się bałam, że oni tam po prostu stoją i że będę miała problemy za wzywanie wsparcia bez potrzeby. No jak widać, nie tym razem. Shanti wraca, dostała awans na stróża prawa, tak na dzielnicową, super. No i całować się chcą boroczki, brakuje im czułości. Czy ja wam zafunduję czułości? Wszystko zmierza do jednego. Gorące mi tu się... Dobra. To wy się tu zajmijcie sobą. A ja popatrzę, jak Alan śpi. Czy ma spokojne senki, czy niekoniecznie? Tą pieluchę może by ktoś w końcu sprzątnął, bo to dziecko, kurczę, za każdym razem jak idzie do łóżka, to przez brudną pieluchę musi skakać. O, mamy dziurę do przekopania. Chodź, Rudolf. Sprawdź, czy coś w niej jest. Pewnie nie. Oczywiście wszystkie skarby, jak już trafią, to na mega chudzie, w którym sobie czasami tam pogrywam. Kończę tam obecnie piątą turę, więc też już troszkę się podziało. Kamień. Ech, no tak, mogłam się tego spodziewać. W sumie szybko zgłodniała. Czyżby to był jakiś sygnał? Ale nie, bo nie wymiotowała, więc chyba po prostu szantka jak to szantka, wiecznie głodna. O, a on dzisiaj dorasta. Może nie zdążyć wbić tych cymbałeczek. Może nie będzie plat- może nie być platyny. Co tu jest? Wyliczanka dziecięca, łaskocze, dobra. Zostaw go, tata się nim zajmie. Ale widzę, że energia też bardzo szybko spadła.
O, jemu też po prostu szybko wstała. No kurde, babo, w sumie piętnasta, to już chyba byśmy wiedzieli. Nie rób mi nadziei, kobieto. Ty idź tego małego go połaskotać. Baw się, łaskotki. I go tutaj mów do niego i co tam miało być? Śpiewaj liczankę, dobra. Dobra, mamy platynkę. To do osiemnastej ją utrzymać. To jest... Aha, już nie ma tego, no dobra. Przytul, mów do niego. Dobra, nie śpiewajcie, dajcie matce pospać. A jednak! Hu, hu, hu. No, czyli jednak mamy ciążę. Brawo ja! Nikt jeszcze nie wie, co ze mnie wyrośnie. Gruszki na wierzbie czy śliwki na sośnie. Nikt jeszcze nie wie i nikt się nie dowie. No Shanti, twoja gruba dupa wszystko nam zasłania. Plum. Zatrzymaj się na chwilę. A tak, żebym ci mogła od przodu się przyjrzeć. Aha, tu piżama mama, ja się zastanawiam, co to za róż. Czy ja coś mówiłam na temat tego, że nie pamiętam, którymi klawiszami co się robi? Już zdążyłam zapomnieć. Tak dawno taba nie używałam w Simsach, masakra. Nie, bo... Dzięki, ojciec, fajne masz zęby. No więc no, synek całkiem, całkiem. Zobaczymy, co z niego tam wyrośnie. Jej, nie, my nie mieliśmy zwierzątka, myśmy ojcu ubrania kupić. A nie mamy z dalej, och, nie. Oh no, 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 no. Nie mamy dalej żadnego takiego sklepu z ubraniami. A młodemu też by się pewnie przydały, więc chyba na chwilę wyskoczę do otoczenia. Dobra, postawiłam. Co się dzieje? Sklepa? Spać, no to co ty. A, no młody potrzebował też gdzieś miejsca do spania przecież. Tu nie opłaca mi się przerabiać, bo za chwilę będzie nowe małe dziecko. Dobra, tu taką klitkę dobudujemy młodemu. Wiadomo, że trochę z pupy, jak wszystko, co ja buduję. Drzwi przy samej ścianie, no super to będzie wyglądać na pewno. Ale no tak jak mówiłam, odłożymy troszkę kaski i zrobimy to tak, jak powinno być. Albo raczej tak, jak potrafię, czyli no nie będzie na pewno dużo lepiej to wyglądać. Chociaż też nie chcę za dużo hajsu wydawać, bo jak chcę odkładać, żeby to jakoś fajnie... Ja wiem, że potem te meble niby sprzedam, zwróci się, ale no jednak nie zwróci się całość kosztu zakupu tych mebli.
Więc to będzie na pewno bardzo skromne. W porządku, jak widać, mój kunszt budowniczego standardowo umożliwił mi postawienie pięknego klocka. Dach oczywiście standardowy, wszystko standardowe po najmniejszej linii oporu. Jak mówiłam, będę kombinowała później. Nie jestem dobra w budowaniu, ale mogę się postarać zrobić coś lepszego niż zazwyczaj, lepszego niż to na pewno. Lecz na razie oszczędzamy sobie pieniążki, żyjemy troszkę w biedzie. Tu poszerzyłam te, to, to pomieszczenie, powiedzmy, jadalnio. Kurde, co tu się podziało? Źle postawiłam wszystko. Jadalniowo, kuchniowo, dzienne. Tu zbudowałam młodemu pokój, tak jak mówiłam, bardzo minimalistycznie. Jak widzicie, jest łóżko, jest biurko do odrabiania lekcji, nawet sobie będzie mógł oznaczyć. Ma tu ciasteczkowego potwora, żeby móc sobie na niego popatrzeć. I na razie będzie musiało młodemu to wystarczyć. Poza tym nie zmieniło się za wiele, znaczy za wiele, nic się nie zmieniło. No poza tym, że telefon w końcu powiesiłam na ścianie, bo nie miałam miejsca na ten stolik czerwony z tym pięknym telefonem. Czy teraz już to się naprawi? Tak, dobra. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o jakieś tutaj przeróbki w tym domu. Młody sobie z mamą pogawędzi przy tostach z serem, bo przy czym innym. No i co i mama zje, pójdzie do toalety i też pójdzie spać, a młody nie wiem. Młody chce psy, koty, kreatywność. To ja bym ci mogła kupić sztalugę. Kupię ci sztalugę, niech ci będzie, młody. Miałam chyba nawet taką specjalną dla dzieci sztalugę, to to? Nie. Ona była taka jak ta zwykła. Ma small table, nie? A... No moment, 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 to? Children jest. Ale to białą ci kupimy. Ona jest troszkę mniejsza niż ta standardowa, tylko dzieci mogą na niej, na niej malować, mogą z niej korzystać. I z tego co pamiętam, jest nawet dostępna opcja malowania obrazka właśnie dla dzieci. Gdzie ci ją postawić, żeby ona jakoś tak mało ci wadziła? Tego można na stole? Można. No to wiem, jak to zrobimy. Tylko będę cię potrzebowała, żebyś sobie łóż, łóżko, biurko oznaczył jako swoje. I tak, to schowamy pod biurko na półeczkę. A ciasteczkowego potwora damy tu, a sztalugę postawimy tutaj. No i powinno być w porządku. O, ćwicz malowanie. O jest, widzicie? Dziecię, dziecięcy obraz.
Zobaczymy, co on tam sobie namazia. Rośnie nam młody artysta, widzę. Jakaś kurczę impreza u pluszaków chyba. No, no. Zdecydowanie jest to obraz dziecięcy, widać. Wart całe osiem simoleonów. No ale pierwszy zarobek młodego będzie miał kieszonkowe jakieś, prawda? Dziecięcy obraz, zwykły. Młody, ty byś może poszedł spać przed szkołą, żeby nie iść zmęczony. Jakiś domek? Chyba zamek? Albo jakiś ten wiatrak? Nie bardzo wiem. I może, skoro troszeczkę już się tutaj rozbudowaliśmy, pozwolę sobie dać... Przecież nawet nie mam przeciwpożarowego. Naprawdę na nic nas nie stać było jeszcze niedawno. Alarmy poukładamy, poustawiamy, powiesimy. Tu proszę, żeby się nie włamali. A tu proszę, żeby nam nie spalili chaty. No i się zgadza. I wszystko pięknie. Mieliśmy po ubrania jechać, patrzcie, zapomniałam. No to ojciec z synem jak wróci z pracy, a dziecko wróci ze szkoły, to, to pojedziecie? Młody Alan, nie szachy, szkoła. Wiem, pierwszy dzień szkoły, ale trzeba. I a propos, skoro pierwszy dzień szkoły, to ja sobie pozwolę wrzucić ci odpowiednie wspomnienie. Jak znajdę tym wszystkim natłoku wszystkiego tą magiczną książkę.
Two thousand years later.
Muszę się te opcje przetłumaczyć, wiecznie o tym zapominam. No. I super. A Szantka jak tam? Właśnie chciałam powiedzieć, że może wstać. Niech ona idzie, może tego potwora pooglądać. O, chyba nie zdąży. Chwila prawdy. O, o. Ja sobie to wykarakałam. Ja sobie to... Ale tylko dwie dziewczynki, dobra, uff. Uff. Bo generalnie ten mod na czworaczki nie zmienia tego komunikatu. I tak się wyświetla, że w drodze są dwa maluchy, a może się urodzić ich czwórka, więc to zawsze jest chwila taka niepewności. Nubu, nubu. Jakie nubu? Brązowe oczy, brązowe włosy. No tak, bo wyjęłam tego moda pół na pół. W końcu. I do tych nagrywek właśnie z Legacy Oraz z... W sumie z Legacy mogłabym może zostawić, ale na pewno z świrowiska będę je wyjmować, bo no, tak jak mówiłam, chyba po prostu ten mod na, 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 na równe szanse działa na zasadzie zwiększenia, zwiększenia zamiany po prostu na przykład zielonych czy błękitnych oczu, tych domyślnych, na oczy, jakby na geny dominujące, przez to no, nie ma szans, żeby jakiekolwiek customowe mi się przedarły, tak ja to rozumiem. Nie znam się na modach, nie grzebałam w nim, żeby sprawdzić, czy mam rację. I teraz kwestia imion. To jest powiedzmy drugi miod, więc będzie na B. Bernadetta. A druga dziewczynka? Nie chciałabym Barbara, Balbina. Jakie są jeszcze imiona na B? <laughs> Bogusława. Kurczę, no nie przychodzi mi żadne. Bettina na przykład, o. Bernadetta i Bettina. Niech będzie. Hmm, jak to wszystko wygląda. Nie, nie oddaj mi dziecko. Ja chcę miniaturkę. No i zabrała drugie. Eee, głupia niania. W ogóle czemu nie jesteś w pracy? Ja wiem, że poród przyjmować, ale nie przeginaj. Do pracy. Z innego szan... dziesięć dni urlopu. Kurde, mogłam jemu wziąć ten urlop. Ona potrzebuje ten jeden punkt kondycji. Jest, mamy gdzieś skakankę, znaczy na pewno mamy, ale gdzie ona jest? Skacz na skakance słabo. Za pięć lat może go wbijesz? Ups, no przepraszam, spóźniłem się, no. Dziecko mi się urodziło, szefie. Już nie bądź taki. Niania! Kibel zatkałaś, babo. Babo, ciebie też mam zamknąć w kominie? Dziecko krzyczy, nie słyszysz? Dwójka nawet już. Mhm. Super. Bo to już jest za duża filozofia, żeby przewinąć dziecko, odłożyć na miejsce, wziąć kolejne, nie? Nie, no po co? Tu pooglądać miśka, bo mama cię będzie uczyła robić lekcje. Czemu te maluszki? Która płacze? No nie, no nakarm ją. Bettina. Karm butelką Bettina i włóż do końca Bettina. Jak ma nie krzyczeć, jak ma nie krzyczeć, jak ja ją na ziemi położyła, no. Halo? Czy pan zapomniał, co miał robić? A ten się już nauczył? No nie. O, co z wami, Simy? O, przecież ten obraz już jakiś taki sensowniejszy się wydaje. A, to jest słoik ze świetlikami, jaki słodki. O kurczę. No sprzedaj i idź spać. No nie, które teraz płacze? Znowu Betinka. Betinko, co się dzieje? Coś niewyprzytulania? Czy co?
Dzieci mi się zepsuły. Halo? No teraz, teraz przynajmniej wiem, dlaczego płaczę. A, obie potrzebują, okej. Okay. Chyba robię dokładnie to samo co niania. Już? No ja wiem, że musisz spać. Żywot matki nie jest łatwy. Mamy zatem trójkę przyszłych potencjalnych dziedziców. Podejrzewam, że pójdziemy w Alana, bo jest jako jedyny blondynem. Chyba że włożę moda na czas nagrywania Legacy, no tego zwiększającego szanse na jakby dziedziczenie genów recesywnych. Może nie byłoby to takie głupie nawet, bo jednak ta dwójeczka mocno idzie w ten tryb dominacji. Pomyślę jeszcze nad tym. Kurczę, miałam go wczoraj wysłać do ubrania z synem. Ach. Kiedyś będę o tym pamiętać. Jeszcze nadejdzie taki czas, że, że, że zapamiętam. Shanti gra w grę słowną ze swoim szefem po godzinach. W pewnym momencie Shanti zauważa siedmioliterową kombinację wśród swoich klocków z literami. To prawdopodobnie zapewniłoby jej zwycięstwo. Czy powinna ułożyć słowo i sięgnąć po zwycięstwo, czy ustawić krótsze i pozwolić wygrać szefowi? Patrz, Shanti układa słowo ścierka i wygrywa grę. Jej szef jest sfrustrowany i odmawia więcej gry z nią. Shanti traci nieco entuzjazmu wobec gier. No cóż. Ścierka to nie najlepsze słowo. Uff, oczywiście pieluszki rzucone byle gdzie, bo co z tego, że jest przebijak? Można pieluszki ciepnąć na podłogę. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Bardzo dowcipna niania nam się trafiła, widzę. Podoba mu się czy nie? Nie podoba. Sorry. Wiesz, jak to jest. Do widzenia. Nie drażnij się pracodawców. Papa. Oj. Turchnij. Boroki, ściana wam przeszkadza. No niesamowite. Zaraz będzie mnie wkurzała, bo nie będzie chciała umrzeć, będzie mi tylko hałasowała. Jak? Coś za coś. Okej, kompu, kompu. Ojej! Jakoś przeoczyłam, że dziewczynki dzisiaj dorastają. Oż kurde. Nie, mm, żadne randki w ciemno, mamy męża. No więc no, Bettina najśliczniejsza może nie być. Ma jakieś takie pucie dziwne. Czy ktoś z was ma w ogóle coś takiego jak... A, no ktoś ma. Cztery butelki jeszcze. A, kamień. No tak. Kamień nam niepotrzebny. Tylko gdzie my to postawimy? To jest inne pytanie. Pytanie innej maści.
Bo niezbyt mamy gdzie chyba. Ej, ja już miałam tego moda, że można na wszystkim stawiać. A może nie miałam? Trudno, czyli musi być blat. Jakiś taki drewniany wiszący, poproszę. Mam nadzieję, że to będzie dojść do tych krzeseł. To ucz ją troszkę, przytul ją tam, troszkę ją poucz chodzić, skoro chcesz. A, nie pouczysz, bo musisz drugą wyurodzinkować, tak? A zrobisz to bez problemu? Zrobisz, mądry sim. Pokaż tą drugą córeczkę. Na małych dzieciach ciężko, na małych dzieciach ciężko poznać, ale wydaje mi się, że mogą być różne. Że ten mod jednak działa mimo wszystko. Jakieś słoneczniki, kwiatki, coś takiego chyba to jest. Co, co mi tam ryga? Pewnie dziecko zrobiło w pieluszka. No to zaraz rodzice będą mieli pospane, widzę. Tak coś czuję. Generalnie myślę, że na tym byśmy zakończyli. Tam poprzewijam dzieciątka jeszcze, bo córeczki oczywiście zrobiły w pielucha, a Rudolf się bynajmniej nie spieszy, żeby zmienić te pieluszki na czyste. Mimo że przyszły i go obudziły. Córeczki tatusia. W każdym razie to było na tyle. Myślę, że jak na powrót, to taki delikatniejszy odcinek będzie w sam raz, jak już mówiłam. I co? I widzimy się przy okazji następnego. Zdaje mi się, że mam już przygotowany odcinek wstępnie ze świrowiska na następny raz. Postaram się też wrócić na Kryształową Dolinę, jak mówiłam. I co no, do zobaczenia. Cześć!